Jacek Kurbada, dzień dobry, witam Państwa. Zaczynamy kwadrans polityczny z Arturem Gieradą, posłem Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, witam Pana.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Na początek chciałem porozmawiać o samorządach z Pana kolegą partyjnym Lucjanem Pietrzczykiem. Ostatnio na ten temat rozmawialiśmy. Jako przykład tutaj Skarżysko-Kamienna Rio stwierdziło, że przekroczony jest ten dług 60%. Poważne problemy finansowe w mieście, nie wiadomo, jak będzie z absolutorium dla prezydenta. Ale nie o samym Skarżysku chcę rozmawiać, tylko ogólnie o samorządach. Czy my będziemy mieli w najbliższych czasach właśnie takie problemy samorządowe, jakie w tej chwili są w Skarżysku, bo przecież wszystkie samorządy się zadłużały, korzystały z pieniędzy unijnych, no w zasadzie ciężko było nie skorzystać, tylko czy teraz nie będziemy za to płacić po prostu?
Znaczy zawsze długi trzeba spłacać, tylko pytanie, czy długi się zaciąga na inwestycje, które są efektywne i przynoszą nam wymierną korzyść, czy jest to tylko po prostu robienie również i polityki, a więc inwestowanie w rzeczy, które, tak nazwijmy je igrzyska, tak? Są to różnego rodzaju obiekty czasami sportowe, które no nie do końca są trafione, czy wydawanie ogólnie pieniędzy na rzeczy, których uważam są pilniejsze potrzeby.
Mhm.
I te samorządy, które przede wszystkim inwestowały w infrastrukturę, te, które inwestowały w takie rzeczy, które w przyszłości poprawiają samą atrakcyjność inwestycyjną i mogą dawać miejsca pracy, to na pewno takich problemów nie będą miały. Ale z kolei jeśli samorządy, które inwestowały w inwestycje, no tutaj jakby Skarżysko, no ja nie chcę jakby krytykować poszczególnych inwestycji, ale z tego co pamiętam nawet lodowisko, tak, no, które też jest dosyć kosztowne, sama inwestycja, później utrzymanie i pytanie, czy to była najpilniejsza sprawa?
Mhm. To już głośna sprawa. Mhm. Mhm.
No nie wiem, to muszą stwierdzić samorządowcy, ale są przykłady rzeczywiście samorządów bardzo wielu, które o tym zapominały.
Ale to nie... No właśnie, bo nie tylko Skarżysko, bo Lucjan Pietrzczyk mówił, że on ostatnio jeździł dużo po województwie i gdzieś po pobocznych województwach i on mówił o tym, że w bardzo wielu gminach takie rzeczy widzi.
Tak, w wielu gminach to dotyczy i mniejszych gmin i często również i dużych miast, których być może tego tak bardzo nie widać, na razie nie widać, ale w większości no jednak często samorządowcy zapominają o tym, że to oni mają przede wszystkim instrumenty, które mogą kreować tak zwaną politykę inwestycyjną, a więc miejsca pracy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja tutaj przyznam, że Kielce między innymi są też takim miastem, gdzie nie do końca o tym się kompletnie w ogóle nie mówi, nie myśli i nie stara się tych inwestorów przyciągnąć, a pieniądze unijne, proszę mi wierzyć, temu powinny właśnie służyć.
Mhm.
Wiem, bo nawet ostatnio rozmawiałem z jednym z ministrów w kancelarii prezydenta naszego kraju, że też prezydent chce się włączyć, żeby też pokazywać te konkretne, dobre przykłady, nawet jakoś zainspirować urzędników czy prezydentów, wójtów, burmistrzów, bo oni zapominają, że nie są administratorami naszych miast.
Mhm. Mhm.
Oni powinni kreować tą politykę inwestycyjną.
A propos jeszcze inwestycji miast, my nieraz o tym rozmawialiśmy, czasami opozycja Ma taką tezę, że Platforma Obywatelska nie koncentruje się na tej tak zwanej Polsce B. No, generalnie na terenach wschodnich czasami powtarzane są takie rzeczy i ostatnio znowu pojawiły się takie informacje, że tutaj Kielce i region mogą w jakiś sposób ucierpieć, być pominięte.
Nie, no jest to totalna bzdura i być może rzeczywiście łatwiej jest w tej części wschodniej Polski Prawu i Sprawiedliwości głosi taką demagogię z tego względu, że wiemy, że tutaj ma najlepsze wyniki wyborcze na całej naszej części wschodniej naszego kraju, ale tutaj ja podam przykład Kielc i inwestycji drogowych.
No to dokładnie.
Rok do roku 11-krotny wzrost nakładów na infrastrukturę drogową w porównaniu z tym, co było za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Największe pieniądze unijne, jeśli chodzi o szkolnictwo wyższe na nasze uczelnie. Nie wiem, takie inwestycje jak zmiana list indykatywnych, a pozostawienie na przykład Kielckiej Filharmonii na tej inwestycji, mimo że większość tych inwestycji została zdjętych, a więc same środki, które wpływają, no, o tym nie świadczą. No mamy ostatnio, to też rozpęta się burza, PiS mówił, jakoby Kielce nie miały być metropolią według planu zagospodarowania przestrzennego kraju do 2030 roku. No i tam jasno jest zapis, bo rzeczywiście na początku tego zapisu nie było. Urzędnicy przygotowali plan, kiedy Kielce były miastem o znaczeniu regionalnym, jak wiele innych miast, było tylko 8 podstawowych miast zwanych jako metropolie, ale ostatecznie wprowadziliśmy zapis, który mówi jasno, że Kielce mają sukcesywne role metropolii spełniają i dodatkowo są nie tylko o znaczeniu regionalnym czy krajowym, ale znaczeniu międzynarodowym ośrodkiem.
Mhm.
I panie redaktorze, tutaj oczywiście papier może wszystko przyjąć i ja się nie boję o moje rządy, że one miałyby kogoś dyskryminować. My bardziej musimy się zastanowić, jak te Kielce zmieniać, żeby one kiedyś bez żadnej dyskusji były metropolią, bo ja przypomnę, że ostatnie analizy demograficzne podawane przez GUS, Kielce są na 65 miast powiatowych na 64. miejscu. Ja powiem tak, że jeszcze 10 lat temu, ja wtedy zostawałem radnym, pamiętam, prezydent Wojciech Lubelski zostawał wtedy prezydentem, przez te 10 lat Kielce straciły 12 tysięcy mieszkańców. Około 20% z nich się przeprowadziła za miasto, resztę wyemigrowała.
Mhm.
I wtedy nikt nie porównywał czy Olsztyna, czy Rzeszowa do Kielc, bo byliśmy dużo większym miastem.
Mhm.
Ja sobie zdaję sprawę, że według tej perspektywy za 20 lat Kielce mogą mieć 159 tysięcy mieszkańców i wtedy to i Olsztyn, i Rzeszów będą większymi miastami od stolicy naszego województwa. A czemu ludzie migrują? O tym, o czym mówił pan redaktor na samym początku. Zero jakiejś wizji ściągania tutaj inwestorów, nie ma miejsc pracy i często takie, że właśnie z powodu tych miejsc pracy muszą wyjeżdżać.
Mhm. Panie pośle, jeszcze też pod kątem samorządu były wcześniej takie informacje, że oświata dużo kosztuje, samorządy coraz więcej z tych wydatków bieżących muszą na oświatę dawać. Potem pojawiły się informacje, że urzędnicy również dużo kosztują budżety, a Dziennik Gazeta Prawna informuje, że rząd chce zlikwidować przywileje urzędników, między innymi mają zniknąć trzynastki, nagrody jubileuszowe oraz dodatki stażowe.
I tutaj wyjaśnijmy, to nie chodzi o to, żeby coś zabierać urzędnikom, natomiast wydaje mi się, że pomysł rządu tutaj Platformy Obywatelskiej jest naprawdę dobry, muszę tak powiedzieć, bo pieniądze mają się nie zmienić, natomiast ma być zupełnie inny system nagradzania urzędników, czyli żeby skończyć z tym, że wszyscy mają porówno i żeby po prostu tych lepszych zacząć faktycznie nagradzać. Jakie są szanse na zrealizowanie tego pomysłu, bo chyba tutaj ponadpartyjna zgoda na coś takiego powinna być, bo to jest po prostu sprawiedliwe.
Ja też tak sądzę, bo Platforma Obywatelska, pamięta pan redaktor, pamiętają państwo, że wprowadziła między innymi ustawę za rażące błędy urzędników, by ich karać, tak? Z kolei to jest jakby taki największy, najbardziej restrykcyjny sposób, ale również za swoją dobrą pracę urzędnicy powinni być premiowani, bo tutaj te cięcia, o których mówimy, nie mają zabierać komukolwiek pieniędzy, a rzeczywiście mają w ramach tego, tak, te same pieniądze, tylko dosyć archaiczny jest właśnie sposób wynagradzania jako trzynastki, kiedy niezależnie czy ktoś dobrze pracował, czy nie, dostaje taką samą jak ta druga osoba tą premię.
Mhm. Znaczy tu nie ma cięć, bo kwota ma zostać ta sama, tylko właśnie bardziej chyba sprawiedliwe nareszcie nagradzanie tych, którzy na to zasługują.
Ja przypomnę, że nie wiem, no trzynastki dla mnie w ogóle są archaiczne, tak?
Mhm.
Dlatego no, posłowie od dłuższego czasu na wniosek Platformy Obywatelskiej tych trzynastek już nie pobierają. I dzisiaj uważam, że ci urzędnicy, którzy lepiej pracują, którzy mają wyniki, powinni być właśnie wynagradzani za to. Wtedy to mają mobilizację do tego, żeby się dokształcać, że dlatego powinni być też dobrzy dla nas wszystkich, czyli dla ludzi, którzy z ich usług, z urzędów korzystają. Tylko też jest jedno zagrożenie i tutaj to musimy zrobić bardzo czytelne i transparentne, żeby nie było tak, że nie wiem, rządzi prezydent czy burmistrz w danym mieście, bo to też będzie nagradza członków swojego stowarzyszenia, tak?
I nagradza swoich po prostu. Mhm.
Czy z kolei z jakiejś partii nagradza członków swojej partii.
Mhm.
Dlatego też ta transparentność w tej polityce już na wynagradzania też musi być bardzo istotna.
Mhm. Szkoda tylko, że tak późno ten pomysł.
No, cały czas reformujemy, cały czas zmieniamy i rzeczywiście oby więcej takich pomysłów.
Mhm.
My jesteśmy otwarci zawsze na sugestie, dlatego tutaj, jeśli ktoś takie pomysły ma, my po to parlamentarzyści jesteśmy, żeby je zgłaszać i później realizować.
Mhm. Panie pośle, euro cały czas trwa, Polski w tym euro już nie ma.
Polskiej drużyny narodowej, tak.
Pojawił się natomiast nowy temat PZPN, o którym Leszek Miller w ostatnim wydaniu programu Kawa na ławę stacji TVN24 mówił, no tak, tylko że to nie PZPN wychodził na boisko i to nie PZPN grał. On dosyć nazywał rzecz po imieniu, on po prostu mówił wprost, to jest wina piłkarzy, że tak się nasza przygoda z euro skończyła. Nawet tak sobie żartował, że ten słynny już hymn Nic złego się nie stało będzie takim hymnem euro.
Nic się nie stało.
I jakie pan ma w ogóle refleksje związane z euro, te sportowe i te pozasportowe?
No przede wszystkim te pozasportowe, sportowe są mniej optymistyczne, bo wszyscy wierzyliśmy w naszą reprezentację. Wprawdzie nie rozegrała, że już dłuższy czas żadnego meczu o poważną stawkę przed tym Euro i wszyscy spodziewaliśmy się, że teraz naprawdę się mocno zmobilizuje.
Tylko że przedchwaliliśmy, a po zaczęły się pojawiać komentarze, że przecież my byliśmy na 60. którymś miejscu w rankingu i to było do przewidzenia.
Ale to też wynikało z tego, o czym mówię, że nie graliśmy w eliminacjach, a więc nie braliśmy udziału w tych meczach, które były punktowo premiowane.
Czy tak było?
Ja uważam, że w tej drużynie jest jeszcze przyszłość, przynajmniej głęboko w to wierzę. Najbardziej co mnie zaskoczyło, to jednak nieprzygotowanie kondycyjne naszej drużyny, bo proszę zobaczyć, że w każdym meczu pierwszą połowę rozgrywaliśmy o wiele W lepszym stylu i potrafiliśmy nawiązać, a nawet być lepszym od innych zespołów. Drugie połowy zdecydowanie słabsze, nie wytrzymywaliśmy kondycyjnie i te analizy, które zostały zrobione, że nasza drużyna przebiegała 12 km mniej od innych drużyn średnio w tych mistrzostwach, to też pokazują.
Mhm.
I pytanie, co z PZPN-em, czy coś z nim zrobić? No, oczywiście ja tutaj nie będę bronił PZPN-u, bo uważam, że też jest to no, sam sposób zarządzania, ileś korupcji to i za poprzednich, i za tego zarządu, które mamy, no, i pana Kręcinę i słynnych taśm, no pokazuje, że coś tam instytucjom trzeba zrobić, ale jest jednak zagrożenie takie, że możemy być z eliminacji na Mistrzostwa Świata wykluczeni, jeśli rzeczywiście tutaj będziemy ingerowali politycznie. To chyba my wszyscy musimy sobie zadać takie pytanie, czy nas jako kibiców znowu stać, żeby Polska przez kolejne 2 lata nie brała udziału w eliminacjach i była oderwana od tej piłki zawodowej. Bardzo trudne, ja uważam, że przede wszystkim też w rolach chyba PZPN-u, żeby udowodnić, że być może zmieni prezesa, zmieni trochę działaczy, dopuści ludzi młodszych, bo inaczej mogą rzeczywiście stracić wszystko i to też taki troszeczkę do nich apel.
Mhm.
Pozasportowe to myślę, że chyba nie trzeba mówić, trzeba pokazać to, co piszą gazety zagraniczne o nas, to, co mówią, jaka jest różnica między organizacji właśnie w Polsce, a na Ukrainie, to, że same drużyny na 16, których ich bierze udział, 13 to centrum przygotowawcze do Euro właśnie w naszym kraju i nie ma drużyny, czy nie ma działaczy, czy nie ma kibiców, którzy by naszego kraju nie chwalili i to chyba wystarczy jako komentarz.
Panie pośle, rozmawialiśmy już o urzędnikach przed chwilą. Inna informacja też dotycząca 2013 roku to jest to, że nie będzie w kolejnym roku podwyżek dla nauczycieli. Rzeczpospolita informuje, że przez 5 lat te podwyżki były, że Donald Tusk wywiązał się z zobowiązań, no ale wiadomo, jaka jest sytuacja budżetu. No, związki zawodowe już krzyczą, że chcą rozmawiać. Nauczyciele to ważna grupa, cały czas to podkreślamy w rozmowach, ale nie jedyna.
No tak, znaczy przez 5 lat rzeczywiście nauczyciele dostawali podwyżki jako jedyna grupa zawodowa w naszym kraju, bo rzeczywiście kiedy zobaczymy na ich pensję jeszcze 5 lat temu, a dzisiaj, no to jest zdecydowana różnica. Dzisiaj bycie nauczycielem to nie bycie na głodowej pensji i to bardzo cieszy, ale oczywiście teraz przychodzi też czas na inne grupy zawodowe i tutaj według mnie już ten poziom wynagrodzenia nauczycieli, nawet ten podstawowy, nie mówię już później o jakichś tam dodatkowych zajęciach czy korepetycjach, czy na tym, co samorządy mogą na to przeznaczyć jako też motywowanie, bo też takie samorządy takie programy przygotowują, ale to już jest ich rzecz.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj nauczycielem warto już być, nie trzeba się, tak mówię, wstydzić czy liczyć na pensję współmałżonka. Można już za to utrzymać rodzinę i z tego się cieszę, ale czeka nas zmiana w ogóle w karcie nauczyciela i tutaj czekamy.
Mhm. No właśnie, bo Związek Powiatów Polskich rozmawia z rządem i wręcz domaga się tych zmian, bo samorządy mówią, że nie są w stanie udźwignąć dalej takich obciążeń finansowych.
Tak, dlatego czekamy już my jako politycy, żeby nikt nie zarzucał, że to znowu jest walka Sejmu z kimkolwiek, czy nasz polityków. Czekamy rzeczywiście na projekt przygotowany przez samorządowców, na jego bazie będziemy pracować, pewnie jakoś modyfikować, ale tak, żeby i obronić w pewnym sensie te dobre rzeczy, które są w karcie nauczyciela zapisane dla nauczycieli, ale zlikwidować te złe, jak choćby te nagle bez żadnego powodu roczne wypoczynki płatne i wiele innych rzeczy, samo pensum nawet godzinowe, gdzie polski nauczyciel rzeczywiście zdecydowanie najmniej pracuje w całej Unii Europejskiej.
Mhm. No właśnie, bo to już nawet nie chodzi może o kwestie dobre, złe, nas na to nie stać po prostu w tej chwili.
No nie stać na A wydaje mi się, że nauczyciele sami, jak tak naprawdę z nimi porozmawiamy, to zdają sobie sprawę z tego, że to, w jakim systemie pracują, często zostało jeszcze w poprzedniej, w zasadzie epoce, tak, no bo tak można powiedzieć, wypracowane w poprzednim systemie politycznym w naszym kraju.
Od tego zacznijmy. Poza tym, gdyby tych zmian nie zacząć wprowadzać, to przecież sami nauczyciele chyba by na tym ucierpieli, bo to by się skończyło tym, że byłyby w końcu bardzo duże zwolnienia w oświacie.
Tak, no coraz więcej my wiemy, że na przykład mają do czynienia szkoły, czy mają więcej rynku szkoły prywatne, które się okazuje, że pracują już na bardziej nowocześnie, karta nauczyciela nie obowiązuje i potrafią być bardziej atrakcyjni za wcale nie.
No często wyniki z egzaminów też są dużo lepsze w tych szkołach prywatnych, to też o czym świadczy, bo właśnie dużo mówi się również o tym, żeby te wyniki były coraz lepsze.
Tak, i to szkoły prywatne, które wcale nie są dużo, znaczy te wiemy, że mamy bezpłatne, ale tamte wcale nie są jakimś tam wielkim obciążeniem też, dlatego stają się bardziej konkurencyjne. I ci nauczyciele też muszą wiedzieć, że muszą iść z duchem czasu.
Tym bardziej, że w tych szkołach bardzo często są różne zajęcia dodatkowe, które na przykład rodzice, mając ucznia w państwowej placówce, opłacają później te zajęcia dodatkowe i okazuje się, że wcale nie jest taka duża różnica w kwocie, jaka jest przeznaczona wówczas na dziecko chodzące do państwowej szkoły albo prywatnej.
Tak, i tutaj to wszystko zależy od dobrego dyrektora i od kadry, jaką sobie dobierze. A dzisiaj tak naprawdę nawet karta nauczyciela bardzo hamuje dyrektora w doborze swojej kadry, czy ludzi, z którymi współpracuje, ludzi, którzy mają nauczać. I myślę, że to też jest takie trochę demobilizujące dla nauczycieli, jeśli chodzi o ich dobrą pracę.
Czyli duże zmiany bez wątpienia są potrzebne. Panie pośle, Andrzej Będkowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, żalił się ostatnio, że wy, Platforma Obywatelska, PSL, rząd, nie współpracujecie z PiS-em, że oni przygotowują bardzo dobre ustawy, dostarczają je, te ustawy lądują w tak zwanej zamrażarce. Wy jesteście skłonni współpracować z opozycją, czy nie chcecie współpracować? Bo Lucjan Pietrzczyk, pana kolega, mówił, że jesteśmy skłonni współpracować, ale ustawy przedstawiane przez posłów PiS-u to są po prostu złe ustawy.
Znaczy ja tylko przypomnę, bo każda sroka będzie chwaliła swój ogonek, tak? I również Prawo i Sprawiedliwość będzie mówiło, że ich ustawy są świetne, z czym ja się raczej nie zgadzam. Nie chcę tutaj generalizować oczywiście, ale jeśli mówimy o elemencie współpracy, to tylko przypomnę dwa fakty, że jeśli prezydent Bronisław Komorowski zapraszał liderów partii opozycyjnych, wszystkich partii w zasadzie, i robił z nimi konsultacje, Jarosław Kaczyński nie zjawił się na tym spotkaniu.
To ostatnio się obraził, bo myślał, że będzie sama, okazało się, że ma towarzystwo.
No i to mamy właśnie element woli współpracy ze strony opozycji. Zresztą podobnie było, kiedy rozmawialiśmy Choćby o reformie emerytalnej i spotkaniach z innymi klubami, to tak naprawdę wiele klubów, nawet opozycyjnych, no, wykazywało zdecydowane większe zrozumienie od Prawa i Sprawiedliwości, od partii, która sama kiedyś też zakładała, że pewne ruchy w tym kierunku trzeba zrobić, ale nie w momencie, kiedy rządziła, bo pamiętamy i to Donald Tusk, premier Donald Tusk cytował i słowa Jarosława Kaczyńskiego i Lecha Kaczyńskiego z mównicy sejmowej i wtedy rzeczywiście udowadniał im, że kiedyś, kiedy rządzili, mówili, że tak będzie trzeba zrobić, ale jak byli opozycją, robili wszystko, żeby zbić na tym kapitał polityczny, tak, i być głównym przeciwnikiem tych reform.
Mhm. Mhm. Dobre informacje dla Was na koniec. W ostatnich sondażach politycznych Platforma Obywatelska zyskuje, a Prawo i Sprawiedliwość traci. Czy to euro się przyczyniło do tego, czy coś jeszcze?
Ja myślę, że tak. Mieliśmy bardzo ciężki początek roku i przypomnę sprawę ACTA, przypomnę ciężkich reform. Dodatkowo cała sytuacja z euro, gdzie cały czas opozycja wmawiała Polakom, że nie jesteśmy krajem przygotowanym. Teraz chyba wszyscy uwierzyliśmy w to, że rzeczywiście jesteśmy krajem bardzo dobrze zorganizowanym i nie mówię tutaj
No to problemy drogowe tylko trochę gdzieś w tle.
tylko które i tak udało się w gruncie, tak jak mówię, no i tak wybudowaliśmy więcej dróg ekspresowych i autostrad niż przez ostatnie 20 lat, tak?
Mhm.
Ja powiem tylko, że jak Platforma przejmowała władzę, to UEFA nas straszyło odebraniem Mistrzostw Europy, bo byliśmy tak nieprzygotowani. I a propos infrastruktury drogowej, lotniskowej i samych stadionów. Dzisiaj, kiedy porównamy się do takich krajów, które przed nami robiły euro, jak nawet Austria ze Szwajcarią. Austria przecież kraj tak dobrze zorganizowany, słynący z tego wprost, potrafił do samego końca mieć większe problemy ze stadionami niż my, kiedy u nas rzeczywiście wszystko gra.
Mhm.
I nie jest to sukces również samych polityków. To przede wszystkim ludzi, bo ta atmosfera, która przy tym euro panuje, pokazanie naszej gościnności, to jak nas wszyscy chwalą. Ja mówię, nawet dobór wolontariuszy, którzy bezpłatnie pomagają tym kibicom, było 7 osób na jedno miejsce. To o czym świadczy i z tego się naprawdę mamy powody cieszyć, a to pewnie też się troszeczkę odbija na sondażach dla Platformy Obywatelskiej, bo wszyscy, a szczególnie opozycja, straszyła Polaków.
Mhm.
Okazało się, że ta rzeczywistość nie jest czarna, a nawet potrafi być kolorowa.
No i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy kwadrans polityczny. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję Panu.
Dziękuję uprzejmie.
Do zobaczenia.